Witam w poniedziałek. Nie wiem, czy już słyszeliście, że Jacek Kurski, patron rozwodów, został odwołany z funkcji prezesa T V P i zastąpił go inny kolega z PiSu, także przykro. I tak wiem, że dzisiaj piątego września mieliśmy omawiać sobie start nowego sezonu Rolnika i pierwszy odcinek dziewiątej serii, ale jako że polskim siatkarzom idzie tak dobrze, że ich wczorajszy mecz musiałby walczyć o uwagę z widownią Rolnika, co podzieliłoby statystyki na pół i pewnie byłby to pierwszy odcinek z najmniejszą widownią w historii programu. Dlatego też T V P postanowiło nie stwarzać przed widzami tak niemożliwych wyborów jak ten pomiędzy ulubionym programem a przyszłością sportowej reprezentacji kraju i zadecydować za widzów, że Rolnik wystartuje, jak skończy się siatkówka. Część widzów nie jest jednak zachwyconych perspektywą odwoływania odcinków Rolnika, bo przecież zbliżają się też piłkarskie Mistrzostwa Świata w Katarze, które jak wiemy odbywają się wyjątkowo jesienią, a to oznacza, że w Rolniku może powstać spory poślizg w odcinkach. Tak czy inaczej to, co wiemy na pewno, jako że T V N nie jest T V P i zgodnie z zapowiedzią już jutro startuje ósmy sezon ślubu od pierwszego wejrzenia i nic się w tej kwestii nie zmieniło, no może poza tym, że ci z playera będą mieli do obejrzenia aż dwa odcinki programu na raz, czyli my. Ten ósmy sezon ślubu od pierwszego wejrzenia wzbudza niebezpiecznie dużo kontrowersji jeszcze przed startem. Co ciekawe, te kontrowersje nijak się mają do uczestników nowego sezonu, których nawet jeszcze nie znamy, więc tych kontrowersji wzbudzać nie mogą. Wzbudza je natomiast najnowszy ekspert, którym zastąpiono antropologa Bogusława Pawłowskiego, który po wielu wspólnych sezonach opuścił program. Już sam fakt, że antropologa zastąpiono kolejnym absolwentem psychologii, wzbudzał pewne kontrowersje, aczkolwiek to komu produkcja zleca wybór uczestników, dobór ich w pary i tak dalej zależne jest tylko i wyłącznie od produkcji. Tak przynajmniej twierdzą ci widzowie, którzy oglądają namiętnie edycje z innych krajów. My wciąż czekamy, aż wróżbita Maciej pojawi się w tym zacnym gronie, ewentualnie Krzysztof Jackowski, którzy mogliby wprowadzić jakiś powiew świeżości w tym zapyziałym gronie. Tymczasem jednak już po informacji o zastąpieniu antropologa psychologiem, część uczestników minionych edycji, w tym najbardziej zasięgowa para, czyli Anita i Adrian, poczuli się oburzeni, że od tej pory uczestnicy nie będą przechodzić tak szczegółowych i ciekawych testów i badań, jakie na przykład oni mieli przyjemność przechodzić właśnie pod okiem wspomnianego antropologa. I że generalnie teraz to eksperckie grono to takie bardziej jury konkursowe i co się komu widzi na tej podstawie będzie decydować o życiu innych ludzi, którzy zgłoszą się do programu.
Większość widzów jednak tę informację totalnie obeszła i nie zwracali na to uwagi, do czasu aż kilka tygodni temu głośno zrobiło się o poglądach nowego eksperta, który jak sam twierdzi prezentuje typowo męski punkt widzenia, co wygląda często tak jakby nienawidził kobiet. Jako że ekspert jest bardzo aktywny na swoim Instagramie i często urządza tam Q and A, to na poznanie jego poglądów nie trzeba było czekać do emisji programu. Te bardziej kontrowersyjne przedstawiłam wam zresztą w poprzednim filmie, z którego można dowiedzieć się między innymi, że Rafał Olszak, bo o nim mowa, nie przepada za samotnymi matkami i nigdy by się z takową nie umówił, nie chcąc przeszkadzać im w życiowej misji i wychowywania dzieci ładnych idiotów. Albo że antykoncepcja to problem kobiet, a nie mężczyzn. Jak kobiecie zależy na mężczyźnie, to nie pozwoli mu odczuwać takiego dyskomfortu. Ogólnie cały czas pojawia się coś nowego, bo jak wcześniej wspomniałam, gość często urządza Q and A na swoim Instagramie, ponadto ma też kanał na YouTubie, gdzie chętnie robi podcasty z samym sobą, dyskutując o różnych zagadnieniach. Po ostatnim filmie okazało się jednak, że oburzenie, które nowy ekspert T V N-u wywołał w mediach plotkarskich, nie przekłada się na samą widownię ślubu, bo wielu z was pisało, że zna i ogląda Rafała Olszaka i że podoba im się fakt, że mężczyzna głosi niepopularne obecnie poglądy, z czym nie zawsze każdy musi się zgadzać, ale co niewątpliwie otwiera pole do dyskusji nad różnymi zagadnieniami. Część widzów twierdziła nawet, że oglądała jego kanał na YouTubie jeszcze zanim dołączył do grona eksperckiego w ślubie od pierwszego wejrzenia i że wręcz z niecierpliwością czekali na jego pojawienie się na ekranie i zrobienie zamieszania w programie. Dlatego też część z was była niepocieszona, kiedy gruchnęła informacja, że earlgrey, czyli firma zajmująca się produkcją formatu, poinformowała, że w uzgodnieniu z T V N-em zakończyła współpracę z nowym ekspertem. Dokładna treść oświadczenia brzmiała: w uzgodnieniu z T V N zakończyliśmy współpracę z panem Rafałem Olszakiem. Tym samym Rafał Olszak nie pojawi się w audycji Ślub od pierwszego wejrzenia. Samo zakończenie współpracy po dwóch wspólnych sezonach nie jest niczym nadzwyczajnym, bo eksperci często się zmieniali od początku programu. Dziwi jednak końcówka oświadczenia, która sugeruje, jakoby produkcja miała kontrowersyjnego eksperta wyciąć z materiału filmowego, co byłoby o tyle dziwne, że przecież premiera pierwszego odcinka programu jest już jutro. Sam Olszak zresztą, będąc bardzo aktywną na Instagramie osobą, niemal od razu odniósł się do tych plotek, pisząc, że dowiedział się o tym z pudelka i nikt z produkcji nie poinformował go o tym, że zostanie wycięty albo że zakończono z nim współpracę. To też przez ostatnie dni w swoich częstych Q and A debatował z fanami programu, czy zostanie wycięty z programu, czy jednak nie. Sam dodał na ten temat kilka postów, w którym każdy był jakąś myślą na temat zakończenia współpracy z twórcą formatu, ale jak widzę, posty już zniknęły z jego profilu. Pojawił się natomiast jeden zatytułowany O mnie, gdzie był niedoszły ekspert ze ślubu tłumaczy się ze swojego wykształcenia, prawa do wykonywania zawodu oraz przebytych praktyk. Finalnie dodając, że nie omija go zjawisko hejtu i zniesławienia osób zaangażowanych w produkcje telewizyjne, i że z przyczyn prawnych nie rozwinie teraz tego wątku. Czyli wygląda na to, że psycholog był chyba na konsultacji u prawnika i że ta sprawa być będzie miała swój finał właśnie w sądzie. Czy niedoszła gwiazda T V N u będzie się sądzić z firmą produkującą program za wydanie oświadczenia o zakończeniu współpracy przed upływem terminu, jaki mieli w umowie? I czy Rafał Olszak finalnie zostanie wycięty z ósmego i dziewiątego sezonu programu, w których się pojawił, czy oświadczenie dotyczyło tylko kolejnych sezonów? Ciekawostką jest także fakt, że samo oświadczenie zniknęło z Instagrama, o czym zresztą pisał Olszak w jednym ze swoich instagramowych postów, które dziwnym zrządzeniem losu również zniknęły. Nie wiadomo, czy gość zaliczy najkrótszą karierę w historii telewizji, nawet się w niej nie pojawiając, i tym samym będzie mógł przybić sobie wręcz piątkę z Weroniką Rosati, którą wycięli już z większej ilości amerykańskich filmów niż te, w których faktycznie się pojawiła. Najfajniejsze, że tego wszystkiego dowiemy się już niebawem, bo nowy sezon startuje jutro na Playerze i na T V N. Chociaż coś czuję, że konflikt pomiędzy ekspertem a produkcją nie zakończy się tak szybko. Dajcie znać w komentarzach, czy sądzicie, że Olszak zostanie wycięty i będzie sądził się w produkcją, czy fakt, że skasowali swoje oświadczenie na Insta, zostawiając je na Facebooku, świadczy o czymś przeciwnym? Czekam na wasze komentarze pod filmem, a tymczasem bye bye.